Witajcie kochani w pierwszym odcinku z Momią. Dzisiaj bym chciała właśnie pograć tą, zaczepić tą gierkę jak Daniel. I dzisiaj na ogół będziemy właśnie nią grać. Może zrobimy jakieś zakupy, bo muszę trochę wydać kasy. Mam level 26, jak ktoś mnie zaprosi, to się nazywam Maja59. I spróbuję zrobić, żeby mieć jakiś tam większy level. Nie wiem, jak ktoś to robił. Tak to co ja. Ale zobaczymy. Tutaj trzeba nacisnąć prawym przyciskiem myszki. Tutaj o 126. Naciskaj tutaj zbadaj. Tutaj nam coś wyskoczyło. I tutaj mamy level i tutaj mam ten level, czyli zmieniamy go. Czyli na przykład bym chciała mieć level tysięczny. A to jak gdyby miałam tylko przez chwilę. A na przykład jakbym miała a na przykład level 75. Mam level 75 i no mi się zmieniło. A na przykład love. <laughs> Jednak mam znowu. Więc na przykład tak zrobić się jakby prank czy coś. To myślę, że ten jest nawet git. I założymy tutaj grupę. Zakładam grupę. I tutaj na przykład damy nazwy. Brak nazwy. Brak nazwy. Na razie niech będzie brak nazwy, na razie. A ja bym tutaj chciała dodać członków. Tutaj dodamy. Damy, tak. A tutaj szyjki. Dobra, ją dodamy. Ja szukam tutaj. Ją. O nie, nie widzę tylko mojej. O nie, to jestem ja. To jest moje konto, które jest nieaktualne. O, Bella. Dobra. Ja zapraszam sobie byle tam kogo, żebym... Dobra. I zapisz. I tak dodałam. I na przykład napiszemy hejo. Hejo. Dobra. Nagrywam.
Na przykład tutaj B, M, D, B, M, D, O, P, N, A, G, R, O, D, I, K. Okej, dobra. Jeszcze tutaj sobie tam pododaję. Dobra, i co tutaj będziemy robić? Najbardziej chciałam... Hej ty, jaki kanał, hej ty. Dobra, hej ty. Już, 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 już. Pozdrawiam was. Pozdrawiam was. Kanał Maja MSP. Czekajcie. O Boże. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Może. Kanał Maja MSP. Dobra, to jest takie męczące, bez kitu. Jak tam. Dobra. Jak widać, no może ten odcinek będzie trochę nudny, ale no przepraszam was bardzo. Nie umiem nagrywać. Ale okej, dobra, idziemy na te zakupy. Zobaczymy. Misiaki Mai. Dobra. Tak. Momiki Mai może. Dobra, czyli tutaj będzie nazwa Misiaki Mai. My, a, Mai. Okej, mamy misiaki Mai.
I dobra. <laughs> Idziemy do zakupy. Jak chcecie, możecie dołączyć do tej grupy Misiaki Mai. Zapraszać mnie do znajomych. Zawsze przyjmę. O, to jest bardzo ładne. Właśnie ja lubię takie. Dobra. Boże, jakie straszne tutaj są jakieś rzeczy. No może przepraszam, tak robię, ale nie mogę. Dobra, więc weźmiemy jednak tą bluzkę. O tą czarną. Do tego jakieś spodnie. Co się stało? A coś mi się z tym psuje. Bardzo was przepraszam. Ale już nie będę śpiewać, bo naprawdę. Dobra, nie. Na razie wolę zbierać kasę. No i co? Do zobaczenia. To pa, pa, kochani. Więc co? Pa!